Witam serdecznie. Spotykamy się ponownie z Piotrem Lewandowskim, by ponownie zachęcić, zachęcić Państwa do korzystania z bezpłatnej metody terapeutycznej, jaką jest samoleczenie metodą B S M. Witam Cię.
Witam Cię, witam Państwa.
Piotr Lewandowski propaguje od prawie czterdziestu lat samoleczenie metodą B S M. Rozwijał kiedyś tą metodę, obecnie jest już ona rozwinięta na tyle, że nie trzeba, że jest bezpieczna.
Jest bezpieczna.
Natomiast jest parę przeciwwskazań, o których należy powiedzieć zawsze na początku, żeby dla wszystkich było to bezpieczne.
No przede wszystkim nie wolno stosować przy kamieniach, przy, przy ciałach obcych, bo wtedy są ruchy wyrzutowe organizmu. Organizm chce się pozbyć zbędnych substancji, w tym ciał obcych, na przykład nie można mieć kamieni w woreczku żółciowym lub w nerkach. Też są pewne zasady, że nie powinniśmy łączyć tej metody pobierając leki, bo obie, <laughs> obie i leki, i ta metoda będą się zwalczać i mogą być przykre rezultaty lub nie, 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 może nie być w ogóle żadnych rezultatów.
Mhm. Bo chodzi o to, że leki najczęściej działają na symptomy, przeciwko symptomom, a
A metoda na cały organizm, cały organizm się, cały organizm się odbudowuje i dlatego możemy poza, <coughs> usunąć wszelkie trucizny i substancje, które przyjęliśmy na przykład podczas pożywienia lub podczas jakichś sytuacji również związanych z lecznictwem, co niestety, jak wiadomo, się ostatnio dosyć często zdarzało.
holistycznie.
Możemy się zabezpieczyć zgodnie ze słowami Jezusa, który mówił w ten sposób. O przyszłości Jezus mówił. Węże, fale elektromagnetyczne brać będą. Fale elektromagnetyczne to jest mój dopisek, bo węży <laughs> oczywiście nikt nie będzie brał, aby się leczyć. Ale fale elektromagnetyczne tak, bo te fale elektromagnetyczne wypływają po prostu z, z rąk. Ale to jest najważniejsze. A co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi im. Czyli, czyli że co by śmiertelnego pili, ale wzięli lub ktoś im <coughs> dostarczył, też mogą się uratować.
Mhm.
I to, i to są najważniejsze rzeczy. A po, poza tym jeszcze w książce mamy tutaj uwagi ogólne, ich jest sporo.
Aż dwadzieścia jeden, było kiedyś niewiele, najpierw było dziesięć, później było piętnaście.
Czyli metoda się rozwijała przez lata.
Do, rozwijała się i to chorzy mi o tym, o wszystkim mówili. Ale już, żeby Państwu powiedzieć, jak sprawa jest poważna, to trzeba wiedzieć na przykład, że metody nie można stosować przy wylewu krwi do mózgu.
Mhm.
Jeżeli będziemy zastosowali metodę przy wylewie krwi do mózgu, to możemy spowodować śmierć chorego.
Mhm.
Dlatego, że organizm będzie wyrzucał krew, będzie chciał się pozbyć tej krwi, która wypłynęła, i wylew się zwiększy. I na przykład, jeżeli jedziemy samochodem, bo może ktoś mieć książkę starą, a nie ma nowej. I o tym nie wie. A ja przecież też nie wiedziałem.
Mhm.
Tak? I o tym nie wie. <coughs> Było, dopiero dodałem to kilka lat temu. To proszę Państwa, przy wypadku, jeżeli partner uderzy się głową, a zna metodę i jest nieprzytomny, to nie wolno mu przyłożyć ręki, bo tam może być wylew powypadkowy.
No okej.
Więc to są...
Czyli to...
A ja propaguję czterdzieści lat tą metodę.
Mhm.
Zetknąłem się z wieloma przypadkami i głównie to jest, są te uwagi ogólne, te informacje, jak się chorzy leczyli, to są <coughs> od chorych lub od ich rodzin. Także proszę Państwa, nie możemy sobie lekceważyć metody, bo tak to zwykle ktoś komuś powie, a jaka to tam łatwa, przyjemna metoda, przyłożyć rękę i koniec. Tak, rzeczywiście szybko się efekty uzyskuje, bo w ciągu dwudziestu minut trzymania ręki widzimy efekty leczenia. Ale i należy ponawiać te, to trzymanie ręki na daną chorobę, to wtedy mamy szansę wyleczyć się rzeczywiście bardzo szybko, tak? Bo na przykład będziemy grypę, to będziemy leczyli tam dwa dni i nie ma grypy.
Mhm.
Również tą, tą taką, która <clears throat> wzbudza tyle kontrowersji. Czy powiedzmy zatoki, zatoki może nie dwa dni, ale jakieś trzy, cztery, bo, że, tak jak są słowa Jezusa, że zostaną trucizny usunięte, takie ciała zbędne również będą usuwane i te zmiany w płynu mózgowym zbędne będą usuwane i to się może zdarzyć tak, że ktoś, komuś będzie wychodzić to z nosa, z krwią razem, może być i przez gardło, często jest duża obawa, co się dzieje.
Płyny mi schodzą, no tak, ale lepiej się pani czuje, no, no lepiej, ale cały czas mi krew taka dziwna, gęsta płynie z, z nosa, mówiła tu pa, pani niedawno. No okazało się, że wszystko jej wypłynęło. W ciągu jednego dnia pozbyła się tych wszystkich zanieczyszczeń.
Mhm.
No i jest zdrowa. Samo leczenie trwało chyba trzy dni tylko.
Mhm. Znaczy to jest, to jest ta pani Mariola, o której...
Zatoki. Tak, pani Mariola, tak.
Tak.
To są, no, także to wiele jest sytuacji takich, że budzi zdziwienie, bo czasami bóle się na, nasilają, nie wiemy, co tam się dzieje. Również i czasami i przy zatokach, ale jak trzymamy rękę, ale coś się dzieje i, i, i tak jak mówię, kilka dni wszystko spłynie i organizm będzie oczyszczony.
Mhm. Dobra, przypadek pana Kazimierza, zatoki.
No tutaj to te zatoki to leczy konwencjonalnie już kilkanaście lat. On miał stale problemy. I tutaj zaczął trzymać. To już nie było tak szybko, tak, bo to była zadawniona choroba. Pomału mu to zaczęło schodzić. Przestała go boleć głowa przede wszystkim od, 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 od zatok. No i po jakichś dwóch tygodniach wyleczył się całkowicie i, i w ogóle to nie, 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 choroba zatok nie wraca.
Mhm. Okej, teraz gardło, angina, pan Marian.
To on mieszka za granicą, poznał dobrze metodę, propaguje, rozdaje książki i właśnie zaczęło się od, od choroby gardła, angina, nie mógł jej wyleczyć lekami. Zastosował tą metodę. Wpadł na taki pomysł, że jak nie idzie mu tak szybko przy pozycji piątej, to, za, to może pozycja czwarta. No i tak kombinował, że pozbył się tej anginy i więcej te, i ból gardła, i angina nie wraca.
Mhm. Y, ale mniej więcej ile dni tam wyszło?
No to już on leczył to z dziesięć dni.
Mhm. <clears throat> Teraz grypa, pani z Kielc.
No grypa, proszę Państwa, no <clears throat> tutaj chodziło o tą panią, która miała tą grypę taką, tą popularną.
Tą popularną.
Bo nie będziemy tutaj wymieniali, każdy wie jaką. <clears throat> Bardzo czuła się osłabiona, a znała metodę, zaczęła stosować pozycję na grypę. Wszystkie pozycje Państwo macie to, to w książce. Również tam tu w książce jest, żeby nie było wątpliwości, podana też nazwa tej popularnej choroby grypopodobnej. No i w ciągu dwóch dni Najpierw jeden dzień cały czas spała, była bardzo osłabiona drugiego dnia i trzeciego dnia wszystko jej przeszło. Wszystko jest przeszło, ale to nie, nie, nie tylko jest jedna ta osoba, ale rzeczywiście to w ciągu trzech dni bardzo szybko się wyleczyła.
Mhm. Czyli takich telefonów miewasz <clears throat> kilka tam.
No, te telefonów to stale ludzie dzwonią, pytają się i jeszcze mają do mnie pretensje, że ja nie, nie wyjaśniam, a ja mówię, no dobra, to jak, <coughs> jak pani chce, to niech pani się leczy konwencjonalnie i niech pani spróbuje sobie zadzwonić do lekarza, żeby pani, czy autora książki jakiejś z zakresu leczenia, żeby pani tłumaczył jeszcze, jak pani to ma robić, tak? A tutaj pani, a żeby się nie pytać i żeby się wczytać w książkę, no ale niestety ludzie idą na łatwiznę.
Tak, no po to wszystko jest w książce, żeby, żeby było.
Fakt, faktem jest, że książka jest napisana takim instruktażem technicznym, także nie, nie wszystkie, nie jest to beletrystyka, także trzeba się wczytać, trzeba starać się zrozumieć, co jest napisane. Pamiętamy o tym, że rękę trzyma się w, w kilku pozycjach, ośmiu konkretnie, na poszczególne rodzaje chorób. Tak, ale <coughs> główna historia jest taka, żeby dobrze ręce przyłożyć do głowy. W związku z tym jest jeszcze płytka C D, gdzie dwudziesty punkt na płytce ja pokazuję układać dłoń.
D V D.
V D, wideo, V C D, V C D.
Tak, wideo C D. Tak.
Trzeba o tym pamiętać, żeby, bo ktoś czasami dzwonią ludzie i mówią, że im to nie, nie odtwarza, a oni włączają na mono, nie film, tylko na muzykę, na dźwięk.
Na dźwięk, tak.
To trzeba pamiętać, żeby dobrze włączyć do komputera i na pewno u każdego, każdy, <clears throat> od każdego się otworzy film.
Dobra, teraz katar. Czy siedem dni, czy tydzień, no to można sobie to skrócić.
No katar, tak, to katar to u dziecka najczęściej bywa.
Tak, pani Katarzyna.
Tak, pani Katarzyna u swojego synka wyleczyła katar i to było to samo, że gęstniał ten katar i później zaczął schodzić,
Mhm.
wysmarkiwać zaczął i to trwało kilka dni dosłownie. Też warto, warto to stosować. Oczywiście, proszę Państwa, tam jest kilka pozycji ułożenia dłoni na, na gardło, tak jak, jak mówiłem, również na ten katar. Natomiast trzeba pamiętać, że jak jest małe dziecko, dwa i pół do trzech lat, to wystarczy, proszę Państwa, trzymać jedną rękę, jedną rękę, jedną pozycję, pozycję jeden, żeby dziecko wyleczyć również z narządów na przykład wewnętrznych, Również gardło, również oskrzela, bo my małemu dziecku mamy dużą rękę, to praktycznie zakrywamy wszystkie ośrodki. I tak jedna z pań wyleczyła dziecko swoje z zapalenia oskrzeli. Przy czym dodatkowo jeszcze to dziecko <clears throat> było uczulone na leki, także ono nie mogło leczyć się lekami. A metoda ją, jej dziecko uratowała. I też właśnie trzeba pamiętać o tym, że jeżeli ktoś jest uczulony na leki, to tutaj ma szansę się uratować.
Mhm.
Zakrywamy ośrodki układu centralnego, nerwowego, które zawiadują chorą częścią ciała. Tu się wyrównuje pole elektromagnetyczne. Tak, czyli leczymy się właśnie tymi falami elektromagnetycznymi. Ciepło i wilgotność się pojawia <clears throat> i stwarzają się warunki do silnego zadziałania pola elektromagnetycznego, które buduje i kształtuje nasze organizmy, tak jak w czasie tworzenia się nowego organizmu przy zapłodnieniu. Tak? Tylko że tam wymagany jest czas dosyć długi, na, u dziecka, żeby się urodziło, to dziewięć miesięcy, ale my już jesteśmy stworzeni, my już jesteśmy nowym organizmem, także jeden zabieg wystarczy dwadzieścia minut, co kilka godzin możemy się bardzo szybko wyleczyć, pozbyć się chorób i odbudować organizm. Pamiętajmy o tym, odbudować organizm. Czyli pozbyć się wszelkich substancji, które, jeszcze raz, pobraliśmy w pożywieniu, pobraliśmy też czasami, <clears throat> nie wiedząc o tym, że pobieramy truciznę. Wszystkie trucizny nam jesteśmy w stanie usunąć, stosując tą metodę. I to jest najważniejsze, bo to odbudowujemy cały organizm. Czy jeżeli ktoś nawet kupi książkę, tak, nie jest chory, a zacznie stosować trzymanie dłoni, tam są takie dwie ogólnoorganiczne pozycje, one są podane w książce, to proszę Państwa, to ten też często osoby albo ich coś zaczyna boleć, albo im coś, coś wychodzi z organizmu w płynach, w, w odchodach. A to są właśnie te substancje, które, które ktoś wziął, a nie wiedział, że, że bierze truciznę.
Czyli taki ból jest dobrym bólem.
Dobrym bólem, tak.
Tak.
Zresztą wszystko jest opisane i jest informacja, żeby się, że proszę się nie obawiać.
Mhm.
No, chyba że jest jakiś ból, który wskazuje, że jest jakiś kamień, ale to rzadka sprawa, zwykle każdy tam wie, czy, czy ma kamień. Jeżeli ból się wzmaga, to, nie stosuj, to zaprzestajemy stosowanie i idziemy do lekarza się zbadać, czy coś tam, tam czasami nie ma.
Tak.
Ale jeżeli jest stały, trwały, <coughs> pojawia się i znika, a się nie wzmaga, to możemy być pewni, że wszystko dobrze.
Tak. Czyli nagrywamy to po to, żeby zachęcić Państwa do stosowania w pierwszej kolejności metody bezpłatnej, gdzie jesteśmy samowystarczalni, nie musimy kombinować, zażywać, zatruwać się.
No książka, książka niewiele kosztuje, to z wysyłką dwadzieścia złotych, trzydzieści złotych jeszcze, to, bo przecież mhm. ceny idą do góry. Ale jeszcze jest książka w tej cenie, także bardzo Państwa zachęcamy.
Super.
Ech, już nie będziemy powtarzać, co się dzieje, ale każdy się domyśla, jeżeli będziemy stosować metodę, to będziemy bezpieczni, zabezpieczymy i siebie, i rodziny przed y, y, nagłymi przypadkami niechcianymi.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.